Ale ostrość trzeba sprawdzić.
Zaraz obejrzymy lotki.
Czwartek z lat w Warszawie, na Czerniakowskiej, nigdzie więcej lecz nie.
O trzynastej.
Jak my sprawdzili, proszę ciebie, tą gęstość? To pan doktor.
Nam się zdaje, że doskonale znamy.
Śpiewała jak nie.
Dobra.
Jak myślisz, Tomek, przyjdą? Przyjdzie dużo osób?
No pewnie, że przyjdzie. Cały plac będzie pełny.
Może zrobić jakieś obrazki jak gra.
No to tam wcześniej.
Dzień dobry Państwu. W imieniu Wiadomości dwadzieścia cztery kropka p l, serwisu Dziennikarstwa Obywatelskiego, chciałbym wszystkich powitać i ogromnie podziękować za przybycie. Mam nadzieję, że razem uda nam się ustanowić ten rekord liczby osób, które wspólnie odśpiewają hymn państwowy. Dziękuję raz jeszcze za przybycie, dziękuję za cierpliwość i proszę jeszcze o chwilkę. Widzę, że pochód już nadciąga, zaraz e, wszyscy a, spróbujemy zaśpiewać hymn. Ja jeszcze mam w ręku duży plik e, tekstu hymnu, będę służył nim każdemu, kto ma wrażenie, że może powyżej drugiej zwrotki co nieco zapomnieć. Zapraszam do mnie, zapraszam wszystkich, abyśmy razem wspólnie zaśpiewali hymn.
Z wszystkimi naszymi dzisiaj wystąpieniami musimy się zmieścić do godziny trzynastej trzydzieści, o której to zgodnie z zapowiedzią odbędzie się wspólne śpiewanie czterech zwrotek Narodowego Hymnu Polskiego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.